Jakiś czas temu właśnie od mojej znajomej e, dowiedziałam się, że Alma to polski sklep.
Wiem, że to jest polski sklep i że powstał jakby w Krakowie. Promuje re-, regionalną jakby kuchnię, można by tak powiedzieć, i re-, regionalne produkty.
Wiem, że jest to polska firma, no to to mnie odpowiada.
Prawdopodobnie barszcz.
Polska kuchnia kojarzy mi się z dużą ilością mięsa i warzywami i surówkami do tego. No najczęściej kupuję karkówkę, schab, łopatkę. Mięso nie jest hermetycznie pakowane i wiem, że to mięso, które kupuję, jest świeże, a nie, że leży na półce już drugi tydzień.
Standardowo kurczak, jakiś indyk. Zwracam uwagę na to, żeby kupować mięso niepaczkowane.
Kupię mielone, bo jest ważne narobić ragu alla bolognese.
Cenię sobie lokalne produkty, produkty od lokalnych dostawców.
Są robione naturalnymi sposobami.
Uważam, że są dużo lepsze, są dużo wyższej jakości, staranniej są uprawiane.
Wybieram Almę, bo wiem, że jest duży wybór, że są produkty z całego świata.
To pierwszy na, na rynku polskim sklep, który oferował dostawę do domu.
Almę wybieram za wysoką jakość.
Przede wszystkim za różnorodność i przede wszystkim za smak.
Alma jest świetnym sklepem.